No, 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 masz, masz.
Patrzcie tu, kurwy.
Od góry, masz kierunek pokazany, w prawo. W lewo, o kurwa!
Wyjebałem!
Rozjebał. Rozjebał. Rozjebał, kurwa, na samym starcie, nie? Rozkurwił na samym starcie. Ja pierdolę, nie?
Ale zajebałem ręką!
Co zrobił?
Rozjebał.
To walnąłem!
Ale poczekaj.
Naprawdę?
Ale wypierdoliłem ręką, połamałem palca!
Boli cię?
No właśnie, z ręką.
Połamałem
Ej, bo nie,
Nie, nie, chyba
palca!
to jest niebieskie, niebieskie jest.
nie, co? Ale chyba nie, co?
Chyba połamał.
Połamałem palca, tu!
Nie, poważnie?
O Boże.
Nie.
Pękła kość.
Nie, nie, powiedz, że nie.
Tak. A!
Aaaa!
O Boże.
Nie, powiedz, że nie.
Czekaj, poczekaj, weź trzymaj serio, pękła.
Nie, musimy robić...
Pękła mi kość!
No nie, kurwa, no nie.
Zobacz!
No nie, kurwa, nie.
Ej, trzeba, o tak, o Boże.
A może nie?
A, pękła.
Nie, no niemożliwe, kurwa.
E, zapytaj mi G P T,
Weź, weź zapytaj ChatGPT.
Co za tutaj ChatGPT? Czy kurwa ci kość pękła?
No tak.